Sandro Kordianie, drodzy świadkowie, kochani rodzice Kordiana, Sandry i wy wszyscy, którzy zgromadziliście się dzisiaj na tej uroczystej mszy świętej zaślubin. Do tego kościoła, najdrożsi, właśnie dzisiaj, dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przychodzą tak pięknie ubrani młodzi ludzie. Ona w białej sukni, on w garniturze, wcale nie od pierwszej Komunii Świętej. Przychodzą najdrożsi po to, aby podejść tak bardzo blisko ołtarza. Przychodzą najdrożsi po to, co pewnie zapisali nam bardzo dokładnie w swoim zaproszeniu. Przyjdźcie. Zapraszamy Was do świątyni Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej w Łomży, bo właśnie dwudziestego piątego maja o godzinie szesnastej będzie nasz ślub.
Ja, Kordian, biorę Ciebie, Sandro, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność.
I uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Żona, poprosimy o pierwszy małżeński pocałunek. Mogą być brawa.
Oh, when I'm lonely and when I come undone, remember what you told me. Life's like A waterfall. I know the only way to get along is going with the flow, 'cause life's like a waterfall. Like a waterfall. When I'm lonely, when I come undone, remember what you told me. Life's like a waterfall. I know the only way to get along is going with the flow, 'cause life's like a waterfall.